Słuchajcie, dzisiejszy live jest w ogóle jednym z 7, które w ramach, ja to nazywam Sedno TV, codziennie w tygodniu bliskości pojawiają się na stronie Stowarzyszenia Doradców i Noszenia Sedno. I dzisiaj tematem takim przewodnim tego live'a są typy chust. O czym, Beatka, będziemy mówić?
O czym o chustach? No o czym gadać?
<laughs> Na pewno powiemy parę słów o takich tradycyjnych chustach, czyli o elastycznych, o chustach tkanych, o chustach kółkowych, ale będziemy też mówić, ja tutaj zostawię pole do popisu Beacie, bo Beata wie o nich więcej, o chustach etnicznych, czyli takich, które tak na dobrą sprawę na co dzień wykorzystywane są, niekoniecznie u nas w Polsce, ale gdzieś w krajach afrykańskich, peruwiańskich i innych. O wykorzystaniu też chusty w innych dziedzinach, bo może myślę, że powiesz, Beata, też parę słów o rebozo i o tym, gdzie najczęściej jest ono wykorzystywane.
Pewnie.
I powiemy też o takim typie chusty, jakim jest pouch, czyli no właśnie, to co Beata ma w tej chwili na sobie, to jest właśnie pouch.
Nie, to jest rebozo.
Aha, to jest rebozo, bo ja widzę tylko górę.
Tak, bo mam poucha do pokazania, tak zwaną chustę kieszonkę, ale ona jest mi za duża. Dlatego zawiązałam się w rebozo, żeby pokazać, jak powinien wyglądać dobrze dobrany pouch, a potem Wam pokażę, jak wygląda za szeroki pouch, nie?
Aha. <laughs> Dobra, to zacznijmy jednak od tych najbardziej tradycyjnych, najczęściej u nas proponowanych i najczęściej wybieranych przez rodziców chust. Czyli mamy chusty. Pierwsze takie, za które rodzice, po które rodzice sięgają, to są chusty elastyczne. Parę słów o nich za chwilę, bo te chusty mają wady i zalety i różnie doradcy noszenia się na ich temat wypowiadają. My za chwilę też powiemy Wam parę słów. Na pewno będziemy mówić o tym, jakie są typy chust tkanych, czyli chusty długie i chusty kółkowe. One są zdecydowanie wiodącymi produktami w tym zakresie. I właśnie powiedz, Beatko, jakie te etniczne chusty jeszcze mamy?
Ojej, to jest całkiem sporo, wiesz? Mamy rebozo, mantę, kangę, selendanga i heko oraz zapaski tak zwane. Znaczy to są takie bardziej stare polskie chusty. Będę o tym trochę więcej mówić, jak już przejdziemy przez te podstawowe, dobra?
Mhm. No u nas na Śląsku mówiło się, że są hacki, czyli właśnie takie typu właśnie zapasek.
Tak. No.
Dobra, zacznijmy od chust elastycznych. Beata, powiedz szczerze, jakie jest twoje zdanie na temat chust elastycznych?
Wiesz co, kiedyś broniłam się przed nimi rękami i nogami, ale teraz uważam, że mają potencjał, oczywiście jeżeli ktoś wie, jak je wykorzystać i wie, jak z nimi pracować, nie? To tak jak ze wszystkim właściwie. Jestem za tym, żeby próbować, nawet zawiązać kieszonkę, czy jakieś inne wiązanie w chuście elastycznej, ale tutaj bym uważała jeszcze jaka chusta elastyczna, bo niestety chusty elastyczne różnych firm się różnią. Jedne są bardziej podatne na rozciąganie, inne mniej. I tutaj właśnie warto zwrócić uwagę, żeby ta chusta nie była mocno rozciągliwa albo już wypracowana, nie? No, jeżeli chcemy...
No tutaj zdecydowanie w przypadku chust elastycznych ma znaczenie to, czy chusta jest nowa, czy używana. I tu będzie, ja też zawsze powtarzam, że jeżeli już ktoś korzysta z elastyka, to żeby korzystać z nowego, mało używanego ewentualnie elastyka. A powiedz mi, czy ty też masz takie wrażenie, że chusta elastyczna jest do pewnej granicy wagowej?
Wiesz co, tak, chyba że właśnie zakombinujemy z innym wiązaniem, nie? Właśnie z wielowarstwowym na przykład. To wtedy możemy trochę tą żywotność tej chusty, przydatność przedłużyć. No ale właśnie tutaj pytanie, czy ta chusta już nie jest wypracowana, nie? To tak jak ze wszystkim, nie?
Mhm.
Jeżeli już będzie podatna na to rozciąganie, będziemy czuć, że coraz mocniej pracuje na dziecku i że podczas noszenia się rozciąga, no to niestety albo zmieniamy na tkaną, albo kombinujemy z innym wiązaniem lub po prostu
Bo przyznam się szczerze, że ja na przykład mimo tego, że pracowałam z wiązaniami warstwowymi, to poniżej granicy, tak znaczy powyżej granicy 6-7 kg naprawdę bardzo trudno było utrzymać pozycję dziecka w tej chuście, bo to jest już taka zupełnie według mnie graniczna wartość, jeśli chodzi o korzystanie z elastyka.
Pytanie, czy tradycyjnie wiążesz chustę elastyczną, czy jednak kombinujesz tak, jak się wiąże chustę tkaną w kieszonce na przykład? To jesteś w stanie inaczej.
No właśnie i wiązaliśmy i kieszonkę i to też nie dawało rady. Kieszonka nawet jeszcze mniej nam się układała właśnie aniżeli ta tradycyjne wiązanie, bo ono jednak przez to, że trzy warstwy są na dziecku, no pozwala też na troszkę większe obciążenie, bo jeżeli mamy jedną warstwę jak w kieszonce mimo podparcia, jednak to wiązanie, no moim zdaniem jest to bardzo indywidualne, zależy też dużo od rodzica, od dziecka i od na przykład energii rodzica, bo jeżeli mamy rodzica bardzo stonowanego, który porusza się bardzo płynnie, to ten maluch też będzie bardzo płynnie się z tym rodzicem poruszał.
Tak.
Jeżeli trafi się na takiego rodzica jak ja, który nie chodzi, tylko skacze o mało co, to w tym momencie no już przy 5 kilogramach kompletnie nie dawałam sobie rady. Dodam, że moja Gabrysia urodziła się 4200, więc tak na 2 tygodnie <laughs> nam wystarczyła chusta elastyczna.
No to duża waga urodzeniowa, nie?
No, więc tutaj też nie za bardzo było z czym szaleć. Natomiast, no mówię, na innych dzieciakach próbowaliśmy.
Te 6 kg to jest takie, no spokojnie daje radę, więcej to już trzeba naprawdę dobrze się nakombinować.
No jeszcze tu bym może spróbowała podwójnego półkangura, nie? Ewentualnie. No ale to już tak trochę bardziej dla zaawansowanych, kombinujących rodziców. Pytanie, czy rodzice aż tak bardzo chcą się upierać przy tej chuście, nie?
Dokładnie, tym bardziej, że ja obserwuję, że ci rodzice tacy kombinujący, którzy właśnie tak jak mówisz, będą szukać rozwiązań, to oni już bardziej chcą szukać rozwiązań, chcą się bawić chustą tkaną, a nie chustą elastyczną. No. To tak płynnie przejdziemy do tkanej od razu.
Możemy.
Tutaj mamy zasadniczo dwa rodzaje chust tkanych, czyli chusty długie i chusty kółkowe. Długie mamy w czterech standardowych rozmiarach i N rozmiarów niestandardowych, czyli albo jakieś pomiędzy rozmiarami, najczęściej skracane przez rodziców, ale standardy to jest rozmiar 3,6, 4,2, 4,6 i 5,2. I zasadniczo z mojego doświadczenia wynika, że praktycznie dla każdego rodzica do podstawowych wiązań te cztery rozmiary będą wystarczające. Nawet czasami zgłaszają się do mnie rodzice, którzy no, noszą rozmiary moje i więcej, moje to już jest dużo i wiem z własnego też doświadczenia, że spokojnie w 5,2 jesteśmy w stanie kieszonkę, czyli to podstawowe wiązanie, które żre najwięcej materiału, zawiązać. Natomiast, tak jak mówię, te drobniejsze mamy to zaczynają już od rozmiaru 3,6, czyli o mało co połowa tej długości, <laughs> z której ja bym pewnie korzystała. Parę słów, Beata, o tym, jak dobierać rozmiary, rzucisz?
Wiesz co, no generalnie tutaj ja zawsze mówię, że nawet nie chodzi tylko o wagę rodzica, ale też o wzrost, tak? I wielkość dziecka.
Wzrost i gabaryty w ogóle.
Tutaj ma duże znaczenie, nie? Że jeżeli wysoki jest rodzic, to też chusta idzie w długość. Przy drobnych mamach, nawet przy sobie, to chusta może być trochę krótsza niż wysoka mama, która jest bardzo szczupła, nie? Ja przynajmniej mam takie doświadczenie. No ja tak optymalnie zazwyczaj wybieram, doradzam rodzicom, żeby też przymierzyli. Jeżeli jadę na jakąś konsultację, to mierzymy sobie rozmiar, zanim oni kupią, tak? Żeby nie kupować w ciemno zazwyczaj, bo też te wszystkie kalkulatory znajdujące się na stronach producentów chust są takie, no jak według mnie niemiarodajne, tak? Że niekoniecznie ta mama, która się wpisuje w ten kalkulator, będzie jej ta chusta odpowiadała, potem kończy z chustą do ziemi, tak? Zwisającą z tyłu. No.
Ja powiem jeszcze, że ja też dużo bazuję na moim doświadczeniu. Jak ja na przykład widzę, jak wygląda rodzic, To jestem w stanie, no pewnie ty też, bo masz już na tyle doświadczenia, że doskonale wiesz, jaką chustę temu rodzicowi dać do ręki i plus minus będziesz się poruszać w jednym rozmiarze, ewentualnie więcej, mniej. Trochę trudniej jest, jeżeli mamy rodziców o bardzo różnych gabarytach, a chcemy znaleźć dla nich jedną chustę, która będzie jak gdyby uniwersalnym. Ja zawsze mówię tak, że trzeba wtedy bardzo mocno przekalkulować, kto realnie tej chusty będzie używał więcej i bardziej pod tą mamę, znaczy pod mamę, no właśnie, pod mamę, a nie kupowanie chusty dla taty, który zawiąże ją raz czy dwa i miałam ostatnio taki przypadek, że mama wybrała chustę pod tatę, gdzie trzeba było długie 4-6 wybrać, a ona kieszonkę bez problemu wiązała z 3-6.
Zdecydowanie.
No i efekt był taki, że tata zawiązał tą chustę dwa razy, a mama mordowała się z ogromnymi ogonami i nie za bardzo było wiadomo, co z tą chustą zrobić. Dzisiaj jest
Ja zawsze wtedy proponuję, żeby tata uczył się na przykład kangura, gdzie jest krótsza chusta potrzebna, a mamie jeszcze kieszonkę, nie? Zawsze mają takie.
dokładnie, dokładnie. Jest ta sama, zawsze ta sama rada, żeby tata uczył się kangura, a mamie niech starczy na oba wiązania i wtedy mamy układ idealny i bardzo realny, jeśli chodzi o korzystanie z tej chusty.
Tak.
No.
Dobra.
Dobra, czyli mamy chusty długie. Idziemy dalej, idziemy do kółeczek.
Tak.
Z kółkami jest sprawa bardzo prosta. To znaczy, nie wiem, Beata, czy się ze mną zgodzisz, ale według mnie kółka więcej niż rozmiar 1,70 m, 1,80 m po prostu mijają się z celem, bo tak na dobrą sprawę każdy rodzic takiej chusty jest w stanie kółka zawiązać. To podstawowe wiązanie chusty kółkowej.
Większość rodziców tak, to muszą być już naprawdę rodzice o bardzo wysocy i szerocy tatusiowie, żeby to im nie starczyło, nie?
No, wysocy i szerocy jednocześnie.
Tak, właśnie. <laughs>
Bo ja patrzę po sobie, to ja trzylatkę potrafiłam w chustę 1,5-metrową zawiązać. I powiem szczerze, zauważyłam, że więcej problemów w chustach kółkowych sprawia za długa chusta niż za krótka. Dlatego, że jeżeli chusta jest krótka i tego ogona zbyt wiele nie ma, to rodzice więcej uwagi i starania wkładają w to, żeby tą chustę dobrze dociągnąć.
Tak.
Natomiast jak chusta jest długa, to najczęściej wisi i wisi po całości, więc dlatego ja zawsze mówię, nie warto brać za długich kółek.
Znaczy, pytanie, czy komuś są potrzebne długie kółka, bo jeżeli ktoś planuje nosić na plecach w kółkach, to wtedy może być ta długa ewentualnie potrzebna.
Warto, no,
Tylko pytanie, czy to jest jakkolwiek praktyczne, bo ja próbowałam, ale dla mnie wiązanie w kółkach na plecach jest po prostu niepraktyczne, niewygodne i wolę zwykłej długiej chusty.
tak.
Dokładnie. To ja wolę nie używać kółek, tylko samej długiej.
Tak.
Ja też próbowałam, nawet ostatnio mamy na mojej grupie prosiły mnie o nagranie filmu, jak zawiązać z chusty kółkowej plecak. To powiedziałam wprost, ja mówię, no mogę wam nagrać, jak to zrobić, bo da się to zrobić. Natomiast zadam pytanie, po co, skoro jest to po prostu niewygodne wiązanie. To jest bardziej niewygodne niż noszenie nawet ciężkiego dziecka na biodrze.
Tak. No. Znaczy, no, można się pobawić, tak? Ja się bawiłam, sprawiło mi to frajdę i tyle, tak?
Dla spróbowania.
Ale na co dzień tego nie używam. <laughs>
Dokładnie, dokładnie. Dla spróbowania, dla fanu jak najbardziej polecam w ogóle popróbować różne wiązania, nie tylko te standardy. Natomiast, tak jak mówię, chusta kółkowa, no zasadniczo ile wiązań, Beata? No kombinacje wiązania na biodrze i z przodu, jeśli chodzi o kółka.
No jeszcze półkangur w chuście kółkowej, ale to też wystarczy półtorej metrowa chusta kółkowa.
Aha, dokładnie. No półkangur też daje radę. Także no tutaj specjalnie dużego pola manewru nie mamy.
To jeszcze kołyska, ale to
Aha, kołyska. A kołyska z chusty kółkowej jest bardzo często wykorzystywana, zwłaszcza przy maluszkach.
tak.
I jest to jedno z nielicznych wiązań, które ja proponuję takim mniej doświadczonym rodzicom, jeśli mówią o karmieniu dziecka w chuście. To wtedy właśnie kołyska w chuście kółkowej jest bardzo praktyczna, jest bardzo szybka też do takiej reakcji, ewentualnie gdyby trzeba było dziecko wyciągnąć.
Tak. Ale też łatwo przejść z tej pozycji do karmienia w pozycję pionową, tak, czy na biodro, czy ten, po prostu to łatwe, wygodne, bo tylko luzujemy, ewentualnie dociągamy. Nie musimy nic rozwiązywać, nie? Więc to po prostu dla rodzica też praktyczne.
Dokładnie. No i też daje to mamie też taki komfort, że ta chusta dosyć mocno otula i daje też w czasie karmienia taką dawkę intymności, nie?
No tak, to też prawda, przesłania trochę.
No. To co, to teraz Beatka oddaję Tobie głos i powiedz coś na temat właśnie chust.
Już, <laughs> teraz ja. No dobra, to co ja mogę powiedzieć? Może trochę o tym pouchu, co zaczęłam mówić. Ja tutaj Wam zawiązałam, nie, może wstanę, będzie lepiej widać, rebozo a la chustę kieszonkę, tak? Tutaj zobaczcie, ja sobie przyklęknę. Tutaj jest dosyć mocno chusta do mnie przylega, ja sobie wywinęłam ramię, tylko mam z tyłu zawiązany węzeł. Tak? Z tego można tak jakby poucha zrobić, po prostu z krótkiej chusty można zrobić poucha. Ja tu mam typowego poucha, który wygląda, zobaczcie, to jest taki zszyta chusta, krótka zszyta chusta, taki szeroki bardzo komin na szyję, nie?
Taki Mhm.
My z niego korzystamy, możemy sobie w tym nosić zarówno małe dzieci, jak i starsze. Małe dzieci możemy nosić w tym w kołysce. Niestety tutaj nie pokażę na tej chuście, bo jest mi za szeroka i po prostu nie jestem w stanie ułożyć w tym pouchu malucha odpowiednio, żeby do mnie przylegał. Ale generalnie zasada jest taka, że po prostu przykładamy sobie chustę na ramię, druga strona jest pod pachą, tak? Jeżeli chcę sobie włożyć maluszka na biodro starszego, może już nie maluszka, tylko starsze dziecko, to po prostu tak jakbym wkładała do chusty kółkowej, wsadzam sobie tutaj. I tutaj no nie dociągamy, dlatego ja też wywijam sobie ramię, żeby napiąć chustę, tak? To jest no, moje napinanie chusty. No niestety, tak jak widzicie, ona jest mi za duża, nie? Ale
No właśnie, dodajmy, że pouch to jest taki rodzaj chusty, który musi być bardzo indywidualnie szyty na rozmiar dla danej mamy. Jest bardzo szybką chustą, no bo tak jak mówisz, praktycznie jej nie dociągamy w ogóle, natomiast nie dociągamy jej dlatego, że jest bardzo idealnie uszyta dla danej mamy i najczęściej szyje się je po prostu z długich chust.
tak, no właśnie to jest po prostu kawałek zszyty materiału jak komin i jest naprawdę fajną opcją taką, żeby mieć nawet zimą, owinąć czymś szyję i ewentualnie malucha wrzucić, nie? No, bo ten akurat, ten pouch jest podszyty polarem. <laughs> Tak, ten akurat, tego nie widać pewnie na tym filmie, ale tu jest taki mięciutki polarek z jednej strony, nie?
O,
To też fajnie dla malucha.
no bo jest taki przyjemny, cieplutki.
Tak. Więc to jest taka jedna z najszybszych opcji. No można to też rozwiązać właśnie krótką chustę wiążąc i dopasowując sobie rozmiar po prostu supełek. Tak, ja sobie zawiązałam supełek, wywinęłam na ramieniu i ja już nic nie dociągałam, tak? Po prostu przygotowujesz sobie wcześniej chustę, mniej więcej wiesz jaki rozmiar, tak? I możesz taką zawiązaną chustę trzymać czy pod wózkiem, czy właśnie w samochodzie i po prostu zarzucasz, wywijasz ramię po włożeniu dziecka i masz już malucha na biodrze. To jest naprawdę szybkie rozwiązanie, nie? No, bez żadnego dociągania.
Przy czym powiedz, co to znaczy, że jest krótka chusta. To jest taka, no bo krótka to jest też względne pojęcie w przypadku chust.
Ach. No to rebozo ma akurat 1,5 metra i jest dla mnie optymalne, tak? Myślę, że dla Ciebie to tak maksymalnie 2 metry to by była No, bo ja tu troszkę jestem węższa w biuście.
Taka 2 metry, no dokładnie. Tak, żeby ten supeł porządnie związać.
No. Ja tutaj pokazuję jeszcze, to jest właśnie rebozo, to co ja wcześniej wiązałam. To jest chusta meksykańska. Możecie się spotkać z nią nie tylko jeżeli chodzi o świat chustowy, ale też w świecie duli. Często dule wykorzystują ją podczas porodu. Można się na niej uwiesić, wykorzystują ją do masażu. I też teraz nie pamiętam, jak się nazywa ten etap, kiedy jest przejście z połogu. Kurczę, jak to się nazywa? Zakończenie połogu. Też często jest taki...
Słowo mi uciekło. No jakby ktoś tam się doszukiwał, to ja potem napiszę, jak sobie przypomnę, jak się nazywa ten, co te dule robią, <laughs> aż tak się w tym nie zagłębiałam, ale dobra. Jeżeli chodzi o inne etniczne chusty, to jedną z takich najczęściej spotykanych, chyba mi dziecko chustę zawinęło. No dobra. <laughs> Jedną z takich najczęściej spotykanych chust, jakie możecie znaleźć, to będzie kanga. Tak? To jest afrykańska chusta i najczęściej, jeżeli spotykamy jakieś zdjęcia z Afryki, to te mamy noszą dzieci, mając chustę zawiązaną tutaj i maluchy siedzą sobie oparte o biodra matek, tak? Jak to mówimy, te afrykańskie biodra, tak, szerokie, dzieci mają się na tym wesprzeć. Najczęściej właśnie w Afryce mamy wiążą sobie chustę na dwa słupy, ja może pokażę. To akurat nie jest kanga, bo jest bardzo długa, to jest co innego, ale nie wiem, gdzie mi córka chwilą musiała ten. Wiążą sobie, zobaczcie, jeden supełek tutaj, drugi tutaj poniżej i po prostu w ten sposób napinając chustę, sadzają sobie dzieci tutaj na biodrze i w ten sposób mogą spokojnie się przemieszczać, jeszcze tego nieść jakiś bagaż, bo często one właśnie tutaj jakieś bagaże niosą, nie? Czy też kolejne dziecko z nimi idzie. Ok, ta chusta, którą pokazywałam, to jest indonezyjska chusta, Selendang. Z tego, jak ja kupowałam tą chustę, to tak najbardziej, bo myśmy ją sprowadzali z Indonezji, to najbardziej było tam popularne po prostu noszenie na biodrze, tak? Najczęściej było pokazywane i po prostu wiążemy sobie węzeł przesuwny. Tak, tutaj można sobie zawiązać węzełek przesuwny lub po prostu zwykły węzeł też mamy wiązały. I to tak podobnie jak w tym rebozo, co pokazywałam, tylko węzeł jest z przodu, wsadzały malucha na biodrze. Tak najczęściej. Oczywiście młodsze dzieci też można tutaj w kołysce nosić. Jeżeli chodzi o jeszcze mam peruwiańskie chusty, to jest taka chusta jak manta. Ją wiąże się na ramionach. Dziecko siedzi sobie wysoko na plecach, a chusta jest związana na ramionach tutaj po prostu. Tak? Okay. Tutaj są wiązane i drugie, jak pod pupę wleci dziecku, <laughs> to tak ten, to drugi węzełek jest związany tutaj pod spodem. Spotkałam się też z wersją wiązaną podobnie jak ten selendang i rebozo, czyli po prostu na biodrze Pacha chusta, tak? Znaczy po ramię pod pachą, nie? Jeszcze jest tak, jak wspominałaś o tych zapaskach. Jak się u Was mówi na zapaski?
Hicki.
No, hicki. Jeżeli ktoś z Was w ogóle ma jakąś taką, bo to są takie stare polskie nazwy na przykład i w różnych regionach różnie się nazywało, jak się kiedyś nosiło, to niektórzy na to mówią koce, inni hajtki, niektórzy szale walijskie, tak? To były takie popularne nazwy. Może w jakichś waszych regionach są jeszcze jakieś inne. Jeżeli znacie jakieś właśnie takie regionalne nazewnictwo, to chętnie się dowiemy.
To też napiszcie nam, bo może kiedyś zbierzemy te wszystkie informacje.
Tak.
Ja powiem tak, że na Śląsku kiedyś Kasia Pranke, też członkini Sedna, ale to już lata temu, organizowała w ogóle wystawę w Muzeum Śląskim na temat noszenia dzieci właśnie na Śląsku przez nasze babcie, prababcie. I powiem szczerze, że był to bardzo ciekawy materiał. Może kiedyś też odtworzymy to i spróbujemy do tego wrócić. Ja powiem Ci miałam jedno takie fajne doświadczenie kiedyś, to Wam opowiem jeszcze. Byłam na konsultacji gdzieś w jakiejś miejscowości pod Rybnikiem. Takie właśnie typowe śląskie miejscowości, taka kultura wychowywania dzieci przez babcie, bo tutaj w dużej mierze babcie wychowują dzieciaki. No i mama zaprosiła mnie na konsultację, maluszek miał wtedy około 5-6 miesięcy, no i uczymy się, wszystko fajnie, no i przychodzi taka babcia, no nie wiem, może miała 70 lat, przychodzi i mówi, czy ona może popatrzeć. No to oczywiście, nie? No mówi, bo to właściwie to ona się tymi dziećmi zajmuje, bo jeszcze miała drugą dziewczynkę taką półtoraroczną od, że tak powiem, siostry tej dziewczyny, którą ja uczyłam. No i bo ona się tymi dziećmi zajmuje, ona z tą dwójką będzie zostawać i ona by sobie popatrzyła. No i tak patrzy, patrzy i tak widzę, że tak chce się wtrącić w tą konsultację, chce trochę coś tam od siebie dodać, więc ją zaprosiłam, mówię, no niech też powie, co on mówi, dziołszki, dziołszki, bo to nie tak, bo to nie tak. I mówi, czy ona może? Nie? I słuchajcie, to co ja wtedy zobaczyłam, to były początki mojej pracy doradczej. To, co ja wtedy zobaczyłam, to był dla mnie total szok. Ona wzięła tą chustę i do dzisiaj nie wiem jak, ale tak zawiązała tą chustę, że ona miała jedno dziecko posadzone na biodrze, drugie z przodu, bo ta właśnie ta półtoraroczna dziewczynka siedziała jej na biodrze. Ten maluch był z przodu w takiej formie pomiędzy kołyską a kieszonką, przy czym bardziej bym powiedziała, było bliżej kieszonki w tym wiązaniu, ale to, jak ona pracowała z tym materiałem, jak ona sobie z tym radziła, to mnie po prostu totalnie urzekło. Ja w ogóle nie patrzyłam na wiązanie, tylko na to, jak ona sobie z tą dwójką dzieciaków po prostu super radzi. I dla niej to było tak oczywiste i tak naturalne i tak bardzo, no, taka codzienność. I ona mówi, jak to się w ogóle stało, że ona do tej pory, do czasu, jak my tą konsultację tam robiliśmy, że ona w ogóle nie przypomniała sobie o tym, że ona może tak sobie z tymi dziećmi radzić.
No.
No, ale powiedziała tak, że ta nasza chusta, to było wtedy na T-Baby, taki Amazonia na T-Baby, to stary pasiak jeszcze wytargany. I ona mówi tak, że ona w ogóle jest urzeczona tą tkaniną, tym materiałem, bo mówi, bo oni wiązali w prześcieradła.
No tak.
Zwykłe i jak kiedykolwiek mamy pracowały, może ktoś z Was, kto tutaj ogląda nas, pracował kiedykolwiek na chuście w splocie prostym, która jest bardzo trudną chustą do pracy, to wie, że dociągnięcie czegoś takiego jest mega problematyczne. Natomiast no, te kobiety radziły sobie z tym, co miały, bo to wtedy nikt nie tkał chust żakardowych ani innych splotów, które mamy dzisiaj, czy serduszka, jodełki, czy cuda na kiju dosłownie. Tylko po prostu wiązały babcie w to, co miały, wiązały, tak jak mówisz, w koce, wiązały w prześcieradła i często jednocześnie korzystały z tego jako prześcieradło i korzystały z tego jako właśnie chustę do noszenia, nie?
Korzystały z tego, co miały po prostu, nie kombinowały. <laughs>
Dokładnie. I w zimie nosiły w kocach, w lecie nosiły w cienkich prześcieradłach, żeby też dawać sobie radę w innych, cięższych warunkach. Także jeżeli ktoś gdzieś usłyszy, że chusty to jest moda i to jest nowość, i to ja powiem, że nie, kategorycznie nie, to jest po prostu powrót do korzeni. Tak ja bym to powiedziała.
Zdecydowanie.
Dobra.
Dobra, ja tak sobie przeglądam komentarze, nie widzę żadnych pytań, a szkoda, bo chętnie bym na jakieś odpowiedziała, bo na pewno mógłbyśmy coś dodać.
No, cały czas trochę osób nas obserwuje. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś innego, czegoś, co nie jest takim standardem używanym na co dzień, no bo też standardem na dzień dzisiejszy są głównie chusty tkane i czasem elastyczne. Natomiast te różne rodzaje, różne sposoby na nawiązania to też jest bardzo fajna zabawa i możecie z waszych długich chust też poszukać sobie tych wiązań. Może kiedyś pokusimy się, Beata, żeby zrobić jakieś instruktaże do wiązania właśnie czy rebozo, czy poucha nawet, czy kangi, bo powiem szczerze,
Myślę, że robienie poucza byłoby fajną opcją, bo to jest naprawdę proste i myślę, że każdy rodzic by sobie z tym mógł poradzić, nie?
nawet wiesz, to co ty zrobiłaś z rebozo, często po prostu byłoby bardzo przydatnym rozwiązaniem na jakieś szybkie akcje. Na dobrą sprawę można to związać nawet z kółek.
Znaczy, ja wiesz co, no można to związać z każdego szalika, jaki masz pod wózkiem czy na spacerze, nie?
Tak, ja miałam kiedyś taką sytuację, że pojechałam bez chusty i trzeba było sobie poradzić z szalikiem.
Ja w kocyk polarowy malutki wiązałam. Było mi ciężko, ale udało mi się tego malucha uspokoić i ja się uspokoiłam wtedy i po prostu spacer już przebiegł lepiej, nie?
Ja nie zapomnę, parę lat temu, Gabrysia miała wtedy 3 latka, czyli to było z 3 lata temu, pojechaliśmy z taką większą ekipą, między innymi chustową, pojechaliśmy do Grecji na Kretę. No i moja koleżanka Dominika, pozdrawiam, doradczyni, pojechała na plażę Balos, nie wiem, jak ktoś kiedyś był na plaży Balos, gdzie schodziło się z góry, ze szczytu, pojechała bez chusty z dwuletnim dzieckiem. No tam dziecko by sobie kompletnie nie dało rady. No i ja mówię, no jak ty mogłaś tu się wybrać w ogóle bez chusty? No to karygodne doradca noszenia i nie ma chusty w samochodzie. No ale właśnie wtedy Dominika radziła sobie z prześcieradłem i mam nawet zdjęcia, jak mają z widokiem na lagunę z Nadią zawiązaną prześcieradło. Po prostu trzeba było dawać radę, no i tyle.
Tak, no zdecydowanie.
No. Dobra, skoro nie ma pytań, skoro nie ma ciekawskich, to myślę, że jeśli się pojawią pod tym live'em pytania, to my będziemy też na te pytania odpowiadać.